Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem wiadomość od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z której macie kontaktu. Co on, ona, osoba, o którą pytacie, chce Wam przekazać w tej chwili i powiedzieć. Lecimy sobie z szybkim, słuchajcie, przekazem od tej osoby. <clears throat> Przetasowaliśmy raz, bo już raz, wiecie, było przetasowane, co nie? O Jezus. Lecimy. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Wiadomość od osoby, która o Ciebie pyta. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili? Osobie, która o Ciebie pyta. Mów śmiało, wy zamknijcie, słuchajcie, oczy i po prostu się skupcie, mocno się skupcie na myślach o tej osobie. To się dowiecie może więcej. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta? Poczekajcie, tu coś wypadło. Rozgadana. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta? Pieski, spokojnie tam. Przewesoło! Czy jest jeszcze już na koniec, co chcesz jemu, jej powiedzieć osobie, która o Ciebie pyta? Dobra. Czy jeszcze jest coś, co chcesz jemu, jej powiedzieć? Już nie, dobrze. Teraz tak, poczekajcie tutaj. <clears throat> Tutaj normalnie sobie położę. Alergię. Jezu, jaką ja mam alergię normalnie. Na co ja mam taką, słuchajcie, alergię? Ach, już jeszcze łzy mi nie lecą. <clears throat> O, matko. Dobra, lecimy. Pamiętaj, co idzie ciężko, to jest stabilne, budowane na stabilnym fundamencie i jest warte. Co idzie łatwo, to lunie jak domek z kart i to nie jest warte. Waham się, co dalej zrobić. Chcę spełnić swoje i twoje marzenia. Nie zamykaj się w sobie, ruszaj naprzód. Znowu chcę się tak czuć, jak tamtego dnia, gdy cię zobaczyłem, zobaczyłam. Dwie osoby mają się starać, nie tylko jedna. Nie chcę twojej kasy, chcę twojej miłości. Zrozum to w końcu. Przestań mnie podglądać na mediach społecznościowych. Zrozum, że kasa to nie wszystko. Poddaję się. Ech. Zdecyduj się, czego ty w końcu chcesz. Pracuj nad swoją pewnością siebie. Mówię ci prawdę, a ty dalej swoje. Marzenia się spełniają, pamiętaj. Tęsknię za tym, co było <laughs> między nami. Sorry, ale patrzę się na pieski, co robią. Patrzę sercem, nie oczami. Widzę cię, widzę w tobie duży potencjał. Weź się w garść. Myślę o nas poważnie. Zadzwonię lub napiszę niebawem, żeby to wszystko na spokojnie wyjaśnić, z tobą pogodzić, bo nie lubię dzieci na Miłość pozwala uleczyć wszystkie rany. Własna, pamiętaj. Jak cię z nim, z nią zobaczyłam, serce pękło mi na pół. Byłeś opcją zapasową, byłaś opcją zapasową, byłeś, jesteś priorytetem, dlatego cię tak traktowałem, traktowałam, bo to czułem, czułam się tak samo traktowana. Dług oddany. Marzę o tobie i śnie. Wyjdź z moich snów. Jesteś najlepszym prezentem, jaki dostałam, dostałem. Kasa, praca była na pierwszym miejscu, imprezy, znajomi, to sobie idź dalej w to. A mnie zawracaj gitary. Uuu. Kocham się z tobą droczyć. Zaraz cię opierniczę, jak się nie weźmiesz w garść. Jestem zamknięty, zamknięta na uczucia, bo boję się, że znowu mnie zranisz. Oczy powiedzą wszystko, pamiętaj. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść. Związek mnie przeraża, znajomość z tobą. Nie wiem, czy się odezwać, czy nie, bo mam mętlik, który mi zrobiłaś, zrobiłeś. Czemu ty jesteś taki uparty, jak ja? Przy tobie czuję się bezpiecznie, chociaż czasami mam obawy. Cały czas widzę, jak tam stoisz. To wszystko wraca, daj mi spokój. Ruszam naprzód, nie stoję w miejscu tak samo jak ty. Zawsze ci podam rękę, nieważne, czy będziesz mnie lubił, lubiła, czy nie. Szczere wyjaśnienia mi się należą. Nie ma ze mną tak łatwo. Serio się bawiłaś, bawiłeś uczuciami. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Biorę niedługo ślub. Ten związek jest mega namiętny, ale męczący. Ciągnie mnie do ciebie. Nie wiem, jak ty to robisz. Gratuluję. Mam nadzieję, że kiedyś cię zobaczę. Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. Lubię wyzwania. Nie chcę cię znać. Czasami zbytnio mnie kontrolujesz. Chcę ciebie. Chcę cię poznać bardzo chętnie. Nie wierzę w twoją miłość, twoje intencje, w twoje słowa. Weź się w garść, bo się o ciebie martwię, przez co jestem zły, zła. Boję się odezwać do ciebie. Nie chcę budować czegoś na niby, chcę budować to na stabilnych, stałych fundamentach. Dziękuję, że mnie zostawiłaś, zostawiłeś. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz, bo uwierz mi, na moim przykładzie naprawdę warto. Dzieciaczki, cicho tam. Czekam na to, aż powiesz mi, co ci gryzie. Nie rań mnie. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje, zobaczysz, gdy coś we mnie pęknie. Pięknie kłamałaś, kłamałeś. Widzę cię jako męża, żonę, matkę, ojca. Gdy ci moje serce pierwszy raz zobaczyło, poczuło, że to jest to. Twoje słowa rozwaliły mi serce na pół. To ja wyznaczam poprzeczki i granice w tej chwili. Ale mi namotałaś, namotałeś w życiu w głowie. Czemu ty mnie ranisz i robisz taki mętlik? Jestem całkowicie załamana, załamany tym. Nie gryź, Milenko! Milenka! Będę lepszą wersję samego siebie, samej siebie. Jacuś, spokój! W końcu ktoś mi pokazał, że prawdziwa miłość istnieje, przyjaźń. Naucz się ustępywać, iść na kompromis, będzie ci łatwiej. Zostaw mnie w spokoju, proszę cię. Wiem wszystko o tobie. Nie pisz, nie dzwoń, daj mi spokój. Nie wiem, kogo wybrać. Czemu ty robisz taki mętlik? Czuję się jak w bajce w tej chwili. Udowodnię, że mi zależy. Zasługuję na więcej tak samo jak ty. Przepraszam cię. Trudno jest mi wyznać to, co czuję. Karma wraca, pamiętaj. Zamykaj stary rozdział i idź w nowy. Nie stój na tyle i nie patrz na tył.
Podobasz mi się coraz mniej przez twoje zachowanie i za to, jak się zachowujesz i traktujesz. Udaję, że mi zależy, liczyłem, liczyłam na coś, na więcej. Poświęć mi więcej czasu, nie tylko praca, imprezy i znajomi. Zakończam tą miłość, przyjaźń, bo mnie męczy. Zmiany są trudne, ale u nas konieczne. Bądź sobą, weź się w garść. Zacznij od nowa, tak samo jak ja. Boję się, że mnie odrzucisz przyjaźni. Gdy cię zobaczyłam, zobaczyłam z nim, z nią, serce pękło mi na pół. Mam nadzieję, że kiedyś cię zobaczę. Spotykam się z byłym, z było, żeby ci wzbudzić w tobie zazdrość. Zobaczcie, rodzina jest u mnie na pierwszym miejscu, nie to co dla ciebie kasa i kariera. Muszę się skupić na uzdrowieniu siebie. Zasługuję na więcej, tak samo jak ty. Nie wiem, ile dla ciebie znaczy, ważne wiem, że ile ta znajomość dla mnie z tobą znaczy. Musisz się starać o tę znajomość. Jestem szczęśliwa, szczęśliwy w tej chwili. Zaproponuję ci niedługo spotkanie z wyjaśnieniem, na pewno się ucieszysz. Jestem gotowy, gotowa na poważne zaangażowanie. Szkoda, że ty nie byłaś, nie byłeś. Nie walczę o kogoś, kto ma mnie gdzieś. Wszystko się rozpadło, może i dobrze. Ta przyjaźń przerodzi się w prawdziwą miłość. Mam mętlik przez ciebie. Nie będę czekała, czekał na kogoś całą wieczność. Ruszam naprzód, mimo że jest ciężko. Już niedługo będziemy razem. Nie mogłeś, mogłaś mnie uszczęśliwić, więc odeszłem, odeszłam od ciebie. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Poznasz dużo lepsze osoby, jak na mnie narzekałaś, narzekałeś. Też mam uczucie, jestem osobą wrażliwą, jestem zraniony, zraniona twoim zachowaniem. To koniec. Oczy mówią wszystko, pamiętaj, chcę ciebie. Powiem ci całą prawdę. Niedługo będę koło ciebie, to się odezwę. Pasujemy do siebie. Jesteś dla mnie całym światem. Udowodnij, zapracuj na moje stracone zaufanie i czas. Zasługuję na więcej. Jeśli myślisz, byś miał odwrót, miała odwrót, grubo się mylisz. Niepotrzebnie słuchałam, słuchałem innych. Chcę cię przytulić na zgodę. Nie odzywaj się, bo nie chcę, żeby uczucia do ciebie odżyły, bo jestem szczęśliwa, szczęśliwy w tej chwili. Albo on, albo ja, albo ona, albo ja. Dojrzyj w końcu, waham się. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Wygarnę ci jakieś te uczucia i emocje, zobaczysz. Proszę, nie rezygnuj z przyjaźni. Mam zamiar cię przeprosić. Ranię cię, bo ty mnie zraniłaś, zraniłeś. Wiem, w końcu wiem, na czym stoję. Dziękuję, nie wrócę do ciebie. Udowodnię ci swoją wartość, udowodnij mi swoją, wygarnę ci uczucie i emocje. Zobaczcie, zobaczcie, znowu jest to samo. Nie mogę przestać, nie mogę patrzeć, jak jesteś nieszczęśliwa, nieszczęśliwy. Pracuj nad sobą i pewnością swoją w siebie. Dorośnij w końcu. Naucz się walczyć o swoje marzenia i o to, co kochasz. Uwolnij się od przyszłości i bądź w przyszłości, a nie wracasz na tył. Sytuacja mnie wykańcza, przestań mnie testować i sprawdzać, pisać po znajomych, szukam takiego samego charakteru jak ja. Będę walczyła o to znajomość. Jesteś bliźniaczym płomieniem, bratnią duszą. Śnię o tobie i myślę. Nie chcę nikogo innego. Jesteś wyzwaniem dla mnie, bądź wyzwaniem dla mnie. Jestem wyzwaniem dla ciebie. Pamiętaj, jeśli coś zamkniesz, już nie masz odwrotu, bo robisz mętlik. Szczera rozmowa mi się należy. Szczera rozmowa, słuchajcie, nie mogę sobie z tym poradzić. Nie zostawiaj mnie na lodzie.
Dziwnie się czuję, gdy udajesz kogoś, kim nie jesteś. To słuchajcie, najgorsze. Słowa bardziej bolą niż pięść. Tyle osób u nas mieszało. Czułam, jak to, słuchajcie, co ja po prostu rozkładam u was, to po prostu czuję, że to jest osoba trzecia. No i zobaczcie, tyle osób u nas mieszało, czyli osoby trzecie. Nie wiem, czy byłem takiego czuję, ale zawsze mam czuję dobrego. Nie mam już na ciebie siłę. To, co jest między nami, nigdy się nie skończy. Poznaję nowe przyjaźnie i na zdrówko, dzieciaki, i znajomości. Nie mów, tylko działaj. Więcej mówisz, mało działa. Życie jest za piękne i za krótkie, żeby się przejmować opinią innych. Ja tu rządzę teraz. Nigdy ci nie zostawię. Sprawy stały się poważne. Ja jestem gotowy, gotowa na stabilizację, ale po tym, co się dowiedziałam o tobie, zaobserwowałam, ty raczej nie, więc pękam, ustępuję i odchodzę. Udowodnij mi słowami, udowodnij mi czynami, nie tylko słowami. Wyjdziemy w końcu na prosto kiedyś. Przyjaźń, jesteś dla siebie toksyczni. Odpuszczam. Trudno mi będzie się przed tobą otworzyć. Chcę się tobą opiekować, chcę być z tobą na zawsze. Lubię ryzyka. Planuję macierzyństwo, którym zawsze marzyłem, marzyłam. Jesteś dla mnie całym światem. Zgubiłem się na chwilę. Za mało się starasz. Ruszyłem przed siebie i nie żałuję, było warto. Wolę być sobą niż udawać kogoś, kim nie jestem. W końcu mam kogoś, kto mnie uszczęśliwia. No widzicie. Warto było zaryzykować i iść w nowe, mimo obaw. Teraz wiem, kto jest kim i kto mi dobrze życzy, a kto nie. Albo się starasz, albo nie. Nie będę czekał na ciebie całą wieczność. Odkryłem całą prawdę o tobie. To wszystko mnie przerosło. Nie jesteś moją zabawką. Chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę, zbudować stabilną relację, dom. Zaraz się z tobą skontaktuję. Zostaje przyjaźń na miłość, już jest za późno. Nie potrafię zrozumieć twojego zachowania. Mamy do przepracowania karmę. Ten związek jest mega męczący. Dajesz mi w kości popalić. Moja duma jego nie pozwala wyciągnąć mi pierwszemu ręki na zgodę. Trzymajcie się, cześć!